O, tu są dwie znajdźki? Chyba tak.
No tak chyba może tylko jedną zabrać, co nie?
Zależy.
To jest strzela.
No, pewnie boss. Pewnie już mają bossa. Immolator tu jest.
Wow! Coś strzeliło mi koło chyba głowy.
Ja zabiłem ci, zabiłem ci z drogi, bo by cię dziabnął.
Dzięki. O, demon jest.
Podnosicie tam drugą?
Idę właśnie. Tylko pewnie potwór przy niej stoi. A jakże inaczej.
Zdumiewające, przy mojej nie stał.
Mamy.
Aha, blisko.
To tylko jeden. Ha, ha, ha. Gdzie ciekawie.
Są kruki.
Ammo, box.
Koń się drze przed nami. Już tu na prawo.
Tu są ptaki.
Mhm.
Cio?
Już nie tu.
Cio, cio, cio.
No, słychać tutaj przy karawanie.
Tak. Plecy też mi się wydaje.
Te, też, też mi się tak wydawało, że plecy.
Nie, nie, tu za tą... A ja tutaj widziałam za
Ta, mamy.
Plecy.
tą...
Plecy mamy.
Ja z Dominikiem patrzę plecy.
No to się rozdzielili, to jest pewnie, pewnie jeden team.
Widzę go? Podchodzi tutaj.
Czekaj, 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 poczekaj, aż będzie na widoku.
Nie widzi jeszcze mnie.
Dostałam z tyłu. Uważajcie. Z tyłu.
No ja nie widzę nikogo.
Z tyłu nas raszuje. Dynamit rzuca. Dynamit na mnie.
Leży, jeden. Jeszcze koło mnie, jeszcze jeden.
Ja pierdolę. Wzięli mi na dwóch.
Prawej przebiegam.
<clears throat> Jeden ma kuszę, jakby co, i drugi ma pistolet.
Widzę, widzę.
Ja się strzelam z jednym przy wozie.
Dostał. Ja też dostałam.
Leży.
Dobrze. Ja się healuję, wiesz?
Palą mnie, jakby co.
Halo cię? Gdzie był?
Było ich dwóch. Gdzieś pomiędzy krzakami. Jeden ma kuszę na pewno, drugi ma pistolet zwykły.
Ja na pewno biegnę do karawany od razu.
Ja nawet nie podnoszę ich, w sensie...
Ewentualnie nie ryzykujcie.
Zaraz cię ugaszę, tylko muszę uzupełnić apteki, wiesz? Jamo. Tu jest lampa, jak coś, można go spalić.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
No to dawaj.
Kurwa.
Uważaj.
To Dominika podnieść.
A.
Ale się... Nie, dalej się kopci. Jak gościu ma kuszę, to jest on na hita.
Dalej się kopcę. Mhm, no właśnie mnie...
No wiem, jest skampiony na pewno, a tego trzeciego nie widziałam w ogóle. Ej, bo chrabąszcza puścili. Słyszę go, nie widzę.
A co chrabąszcz robi?
No, wybuchnie i krwawienie powoduje. Poza tym to nic, a oni widzą twoją pozycję, nie?
Nad tobą. Ja go nie trafię, nad tobą jest chrabąszcz.
No. Nie zdążę go uleczyć, ugasić.
O, nie damy rady.
Trudno. Adios.
Widzę go. Przede mną jest i po prawej ode mnie.
Czekaj, za daleko mnie ten.
Nie mogę, byłam pomiędzy nimi. Płoną.
Po ciebie gdzieś jest?
No byli dosłownie pomiędzy. Jeden był bardziej na prawo ode mnie, a drugi był naprzeciwko. Oboje w krzakach.
Dostał. Nie wiem, czy nie padł.
Nie, chyba nie. Jest na mnie, no.
Dostał.
Ale ten trzeci żyje, nie?
Tak, na prawej, no.
Pamiętaj.
Nie będę cię podnosił, bo mnie zdejmie.
Nie, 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 nie. On właśnie tam był, jak patrzyłeś na ten, ten wzgórek, no.
Jest tak ciemno, że ja nic nie...
Wiem. Ja też go ledwo zobaczyłam. Nie, nie, nie. Zdąży cię zdjąć.
Dupa nic nie zrobi.
No właśnie.
Ja go nie widzę.
I psy za, po prawej z tyłu, to jeszcze druga drużyna idzie.
Chłopie, ja cię kurwa nie widzę prawie.
Mnie nie podnoś znowu, bo tylko mu killa dasz. Raszuję?
Darmowy kill. <laughs>
On nie wiedział, że ten miał jeden H P.
Tu kruk jeszcze.
Nie, to wasze. Ja mam jeden pasek, ja tu już jestem, no.
To do wyjścia?
No chyba.
Idziemy. Chłopan...
Chyba że bossa zraszujesz, ale raczej jeszcze ktoś jest.
Nie, no co ty, co ty. Idziemy do wyjścia. No co? Zagramy z Dominikiem.
No to dawaj przodem, bo jeden pasek.
Gdzie tu jest? Czekaj, aha, musimy iść tak o.
No tam, no.
E, potrzebowałbym... Ammo.
Nie H P. <laughs>
To jest elegancko. To są kaczki wywalone już i tak czy siak. No dobra, ile? Trzech? Czy czterech zabitych?
Ech.
Dobra, ja już jestem bez ammo. Weterli. Niedobrze, bo to jest jedyna broń, z której mogę coś robić.
Ja myślałem, że już będę martwy, nie? Ja w ogóle H P nie miałem. Że on mnie nie trafi.
Dałeś radę.
No jeden H P mnie było, dosłownie.
Jestem z siebie dumny.
Dzięki.
<laughs>
Doceniam. Prawie w ogóle tego nie słyszę nigdy. Zamknij japę, koniu. No to chyba tylko tamta ekipa została. Oni go tam... E, plecy!
No spokojnie, to tylko zombiak.
No dobra, ale masz mało H P.
Musiałby mnie pięć razy uderzyć, żeby mnie zbić do zera.
Dobra, ja aż tak nie znam.
No chyba, że miał jakieś male.
Super jest wyjście. W prawo. Okay.
Co tam, Nati? Masz pytanie na czacie, a ty śpisz.
No słuchaj, napisałem przed chwilą, no to... A jeszcze chwilę, żeby odpisać na to.
No bo ja nie, ja nie widzę czatu, jak ja gram w Hunta. Wy też tak macie?
Jeszcze nie streamowałem, a nie, streamowałem Hunta.
Streamowałeś Hunta. Ja się, ja się tak skupiam na grze, że ja totalnie nie patrzę na czat.
Nie pamiętam. To, to dobrze, no. Jak coś będzie, to będę mówił. <laughs>
Nie śpię. Pewnie przegląda gazetkę z Biedry. sto procent.
Co ciekawego dzisiaj w gazetce z Biedronki. Swoją drogą, jak leżałem martwy, to posortowałem te emotki w końcu. I... I chuj.
No.
I się, po, i się przelo... Co jest? Ej! Tak ładnie było ułożone.
Zabiłem czterech, lol.
No, bo tego jednego dwa razy chyba, nie?
Chyba tak.
'Cause we lost everything. We had to pay the price.
Will never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.